Fundacja WSPAK zaprasza do wysłuchania listów Henryka Sienkiewicza z lat tysiąc osiemset sześćdziesiąt cztery do tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiem. Czyta Marcin Popczyński. List do Konrada Dobrskiego przed dwudziestym siódmym stycznia tysiąc osiemset sześćdziesiątego szóstego. Wstaję o godzinie czwartej, uczę się do dwunastej, potem od drugiej do dziesiątej, także więc okropnie nie mam czasu, a jednak, dziwna rzecz, nie tylko dłuższe, ale i częściej pisuję listy. Byłbym już teraz nie pisał, ale przedostatni list twój przypomniał mi rozmaite interesy. W przedostatnim liście, bo ostatni nie ma sensu, pytałeś mnie o analizę i chemię. Zdaje mi się, że ci już mówiłem, że ze wszystkich przedmiotów w tych dwóch jestem najsłabszy. Zresztą nie mam się ich zupełnie z czego uczyć. Analizy wcale nie mam, a chemię kachura, z której niepodobieństwo, znasz bowiem objętość tej książki. Co do podwójnego egzaminu, jaki mi grozi, mam jeszcze nadzieję, że może z jeden się upiecze, zwłaszcza że ogłoszenia dotychczas żadnego nie było. Mówiłem już tu raz Wejherowej, że być może, że patent przeszłoroczny nie będzie dostateczny i że może mi przyjdzie zdawać na drugi, jest więc niejako sprawa przygotowana. Chociaż w każdym razie wolałbym, gdyby można zdawać osobno, bo tym sposobem nie potrzebowałbym jechać na Wielkanoc, a więc Wejherom robić zawodu. Mam nawet wielką nadzieję, że może będę zdawał osobno, bo nie słyszałem o przeciwnym przypadku. Matka mi donosi, że się chcesz o to rozmówić z Wejherami. Mnie się zdaje, że na to dosyć jeszcze czasu, aż się rzeczy lepiej wyklarują. Zresztą wspominam o tym dlatego, żebyś jeżeli zaczniesz ten interes, tak rzeczy przedstawiał jak ja, to jest mówił o drugim patencie. Z kursów innych nie mam jeszcze botaniki i mineralogii, a prawda jeszcze i logiki. Może także skądś dostaniesz gramatyki ruskiej Grecza, albo kogo innego, wszystko mi jedno. A żeby się już ten rok raz skończył, proszę o to Pana Boga co dzień w pacierzu. Szkoła główna to wieża portowa, do której dążę z utęsknieniem. Mój kochany, w każdym ze swoich liścików narzekasz na losy, brak czasu, zajęcia i temu podobne. Nie wiem, co ja bym mógł powiedzieć. Dzięki mojemu usposobieniu odbierasz listy wesołe, bo jak siądę do pisania, zapominam o wszystkim i myśl się wypogadza. Ale zresztą nie jestem wcale promieniejący. Jestem spracowany, zbity, trochę słaby i daleko by mi potrzebniejsze były wesołe listy niż moralizujące i wytykające moje wady. Ty jak się napracujesz, idziesz czytać, tańczyć, fenster paradować i temu podobne. Ja prawie nie wychodzę na świat ze swego pokoju. Ty się kochasz, masz w wolnej chwili myśl mile czym zająć, ja chyba pomyślę o Łapiń, Matuszew i temu podobne. Zmiłuj się, daj mi pokój z morałami, bo ich czytać nie będę.
Jeszcze podczas ostatniej bytności mojej w Warszawie prosiłem Rechniowskiego, żeby się dowiedział, czy kto nie ma na sprzedanie analizy. Obiecał, dalej nic nie wiem. To mnie najgorzej zniechęca, że bez pytań prawie mi niepodobna uczyć się matematyki, a jednak uczę się jej ciągle. To tylko pociesza mnie, że sądzę, że to już niedługo. Zapomniałem cię prosić, żebyś mi nadesłał kosmografię. Pożycz od Bielskiego, on ma Beneveniego. Donieś mi, czy masz zamiar przyjechać na ostatki, bo nie wiem, czy by to Wejherom nie zrobiło ambarasu dla braku miejsca. U mnie bowiem śpi Aleksander, u Wejherowej Fräulein, pokoik Maxa zajęty przez Gustawa, nie wiem więc, gdzie byś się zmieścił. Ale zawsze przyjedź, jeżeli możesz. To może Aleksander przejedzie się do pokoju Wejhera. Nie wiem, czy ci napisałem, żebyś mi pożyczył swoich Helenik, bo z nich będę składał egzamin. Kłaniaj się moim rodzicom, do których napiszę końmi po Kotarską. Bądź zdrów. H S. Projekt Sienkiewicz na co dzień został dofinansowany ze środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach programu Kultura Cyfrowa dwa tysiące dwadzieścia.